Kamińska Beata. Miłosierdzie. Zakochałam się w Tobie, Jezu. W myślach moich jesteś dzień i noc. Pragnę Ci wiernie służyć, Panie, bo Ty masz największą w świecie moc. Chcę kąpać się w Twoim miłosierdziu, zanurzyć calutka i tam zostać. W bezpiecznej przystani na cichym morzu ujrzeć w blasku piękną postać. Oddaję Ci się bez opamiętania. Twoja krew i woda zmywa grzechy ze mnie. Dług wdzięczności ciągnie się po wieki, a Ty kochasz zawsze, pomimo niezmiennie. Dlatego utul mnie jako swoje dziecko, oblubieńcu mój jedyny i tak miłosierny. Nie patrz na wady, ułomności, błędy. Pragniesz tylko, by każdy był Ci wierny. Kamińska Beata.